Siemanko, jeśli ktoś jest entuzjastą motoryzacji i słyszy słowo crossover, oj tak szczerze, to nawet może się troszkę krzywić. Ale spokojnie, w dzisiejszym odcinku się nawet podślini. No aż mi wstyd, że jeszcze Cupry Formentor u mnie na kanale nie było. 2022 rok przedlift, wersja VZ. Ej no, ten wóz jest w miarę rozsądny w eksploatacji. Naprawdę kapitalnie się prezentuje i bardzo zdrowo odpycha. No i w ogóle <laughs> jeśli chodzi o ten egzemplarz, no na YouTubie jest pełno testów przecież Formentorów, ale Petrolhead, jak to Petrolhead, dorwał takiego troszeczkę innego, troszeczkę dziabniętego. <laughs> Zaciski Maserati, normalnie hamulce Maserati tutaj są. No ale wiecie, skoro samochód ma ponad 450 koni mechanicznych, no to musi jakoś hamować. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się tej maszynie z bliska, tak szybciuteńko zmierzymy ją raceboxem, skoczymy na próbę autostradową. Cupra Formentor to jest ogólnie taki dość ciekawy przypadek, bo jeśli chodzi o Cupry, no to mamy, nie wiem, Cupra Leon, Cupra Ateca, ale te modele mają odpowiedniki w Seacie, a czegoś takiego jak Seat Formentor po prostu nie ma i nigdy nie było. I to jest bardzo ciekawe, bo Cupra jest jakby sportową odmianą Seata, tyle że nawet taką Cuprę Formentor możemy sobie kupić, no nie wiem, z 1.5 TSI pod maską. Wiecie, no wszystko to jest kwestia kryteriów, ale jeśli chodzi o na przykład takie 1.5 TSI, no to ten wóz jest, raczej ma taki spokojny charakter. Są też dwulitrowe benzyniaki 190-konne, hybryda typu plug in. Ale dobra, o silnikach pogadamy sobie troszeczkę później. Jeśli chodzi o bryłę, jest ona strasznie zgrabna, <laughs> aż się przestraszyłem, jest tak zgrabny ten samochód, wiecie co? No, jeszcze nigdy mnie tak nie przestraszyła zgrabność samochodu, po prostu. I to crossovera. Formentor oparty jest na płycie podłogowej MQB. Mamy do czynienia, tak jak wcześniej mówiłem, z przedliftcem. Polecam film mojego kolegi Gianni Mobilni, w którym możecie sobie zobaczyć Formentora przedliftowego oraz poliftowego obok siebie. Są umówione różnice, no ale my skupimy się na tym egzemplarzu. Jeśli chodzi o sylwetkę, jest to w zasadzie taki podniesiony hatchback, ale ani nie jest on podobny do Golfa, no jak wiecie, jako MQB, ani do Leona, ani do Ateki. No wprawdzie są tutaj pewne cechy stylistyczne, jakby wspólne dla wszystkich modeli w gamie Cupry. O, wam to pokazać, proszę bardzo, naprawdę korzystnie. W zasadzie to jak jedziemy w nocy, no to od razu widać, że mamy do czynienia z Formentorem VZ, bo jest to już taka lepsza wersja, o tym zaraz. Ja pierdzielę, a jest jeszcze VZ5 nawet, ale ten egzemplarz jest szybszy od VZ5. Znaczy powinien być szybszy, no przekonamy się na próbie autostradowej. Proszę bardzo, Takie LEDy z przodu. Emblemat Cupra, charakterystyczny, to taki transformersowe logo. Wach tutaj naprawdę się postarał, nie zrobił z wlotów szmaty. Wszystkie są prawdziwe, nawet te z boku, czy to tutaj centralnie. Zobaczcie. W tym miejscu też jest przelot. Jeśli chodzi o modyfikację tego samochodu, no to dosłownie kilka rzeczy tutaj zostało przerobionych. Wszystkie te elementy dookoła, tutaj, tutaj, tutaj przez drzwi, zostały oklejone czarną folią i po prostu maszyna wygląda troszeczkę jakby bardziej tak offroadowo, a <laughs> jak tak kurczę pomyślał o prędkości maksymalnej, ile ten samochód idzie, to nie off-road. Mamy tutaj nawet tryb off-road, ale jeśli chcecie pójść w tym kierunku, no to polecam wam test G-klasy 500, ostatnio była na kanale. I dobra, jeśli chodzi o wersję Formentorów, proszę bardzo, VZ, no to taka lepsza. Po prostu jeśli Formentor nie jest VZ, no to pewnie pod maską będzie 1.5 TSI albo 2.0 TSI 190-konne, bądź też hybryda jeszcze jakaś była taka 204-konna, ale jeśli będzie to wersja VZ, no to 2.0 TSI 310 koni mechanicznych w serii lub hybryda typu plug in 245 koni. No i jeszcze możemy spotkać coś takiego jak VZ5 z 2,5 TSI pod maską, pięciocylindrowym. Będzie to wtedy takie RSQ3 Audi. Tutaj mamy do czynienia, powiedzmy, no nie wiem, z S3 taką podniesioną. Wiadomo, może nie dosłownie, ale no to jest MQB, proszę Państwa. 4 prawdziwe końcówki wydechów. Tutaj taki dyfuzorek. Znowu emblemat. Tutaj proszę miedziany. A wiecie, co dla mnie dziwne to jest, że na przykład w Audi są fejkowe końcówki wydechów, a tutaj w Cuprze na przykład nie. Jeśli chodzi o wnętrze, też tutaj proszę, auto jest tak raczej w ciemnych tonach skonfigurowane, ale mamy tutaj miedziane też takie przeszycia. Ogólnie jeśli mowa o wyposażeniu, no to po prostu jest to wersja VZ plus panorama plus ładowarka indukcyjna. Taka mądra konfiguracja. Myślę, że wyposażenie jest tutaj wciąż wystarczające. Proszę, boczek drzwiowy, no to tutaj jest twardo. Tutaj jest miękko, no bo skórka, skórka, też ciekawe przeszycia. Tu jest twardy fragment, tutaj znowu skóra. No i tutaj jest twardo. Co ciekawe, ta cała wnęka nawet od wewnętrznej strony jest wyściłana. Foteliska sportowe, można smyrnąć. No i tapicerka z tyłu, półskóra, jest to skóra ekologiczna. Tutaj jakaś tkanina, przeszycia. Też ten motyw przeszyć powtarza się tutaj w każdym miejscu. Tak mieszczę się tutaj sam za sobą. 198 cm wzrostu. Ten fotel wyregulowany jest pode mnie. W ogóle jakie szerokie te foteliska są. Kurczę, szersze niż niejedne bary. Miejsce nad głową.
W miarę jest. No myślę, że więcej miejsca by było, gdybyśmy nie mieli okna panoramicznego, no ale... No panorama, fajna opcja. Kolana troszeczkę dotykają o fotel. Jest tutaj miękko, ale no zaliczamy te z dwumetrowca. Wiecie, to nie jest jakiś duży samochód, a nawet taki obszerny, muszę przyznać. Ciemna podsufitka, no w wersjach VZ występuje ona, w gorszych, znaczy tych ze słabszymi silnikami jest ona po prostu jasna. Jak ktoś nie potrzebuje takiego dzika, no to może sobie poszukać jakiegoś Formentora ze słabszym silnikiem i po prostu doposażone jakieś większe felgi i tak dalej. Właśnie, jeszcze koła tutaj, proszę bardzo. Ramiona czarne matowe, wierzchnia część srebrna polerowana, felgi 19 cali, opony 245 na 40. Zobaczymy, jak jest z przodu, ale zajrzymy sobie z drugiej strony. Tak samo, ale tutaj za felgą, yeah, pierniczy. Dystansik centymetrowy, by to wszystko się zmieściło. A co to jest? Kurczę, zaciski z Maserati, <laughs> czterotłoczek. Tak, proszę Państwa, jest tutaj z przodu układ hamulcowy z Maserati akurat podpasowany, super. Wymiary seryjnych tarcz, jakie tutaj były, to 340 na 30 mm. Tutaj mamy 380 na 36 mm. No i dobra, co, patrzymy do bagażnika. Weź, patrz do bagażnika. Nie. No dobra, ja pierniczę, zajrzymy. No jest tutaj bagażnik. Jest on taki mniej więcej jak w hatchbacku, już nawet nie będę patrzył ile litrów. Taki hatchbackowy bagażnik. Dziękuję bardzo, siądźmy jeszcze za kierownicę. Boczek drzwiowy z przodu też będzie po wagowemu. Tak jest. U góry jest już miękko, z tyłu twardo, tutaj jest miękko z przodu. Takie szare dekory. Tutaj tak jak z tyłu, skórka, no i twardo. Tutaj jest twardo. Cała wnęka jest miękka. Listwa z napisem Cupra podświetlanym. No i fotele standardowe dla wersji VZ. Spoko jak na standardy? Bardzo spoko. No ale takie barczyste. Takie wielkie chłopy wśród foteli. Zamykamy. I perspektywa z oczu kierowcy. O, to też zostało doklejone. W ogóle pełno elementów w tym samochodzie zostało PPF-em odziane. Proszę, deska rozdzielcza. Też to jest takie obszycie, ale to jest, czy to jest obszycie? Nie wiem. Taki chyba fejkowy szew mi się wydaje. Odpalimy tylko. No to już na kierownicę zaglądamy. No i jeśli już macamy kierownicę, proszę. Wieniec jest średniej grubości, a ma tutaj bicepsy, różne takie wyżłobienia, zaakcentowania, podcięcie. Tempomat, z tego co widzę, nawet jest aktywny tutaj. Proszę, tutaj kolejne przyciski. No, możemy sobie tutaj różne rzeczy, o, zmieniać. Nawet widok tych liczników, o ile pamiętam. O, i BM-owski troszkę.
No i tak przeszedłem do liczników. Tak to wygląda, to jak w Audi. 300 km na godzinę na liczniku, ale przyda nam się to wyskalowanie dzisiaj. Podgrzewana kierownica. Kurczę, czy to było w serii VZ, czy nie? Nie pamiętam. Z pewnością seryjne są te wszystkie wstawki miedziane jakby. No i co? Panelu do klimatyzacji już takiego fizycznego nie ma. Tutaj wszystko sobie zmieniamy. Zmniejszę trochę temperaturę. Na ekranie też widzę, jest tutaj folia matowa. No i co? Mamy tutaj takie widgety. System multimedialny myślę, że jest całkiem spoko w obsłudze. Czy płynnie chodzi? Nie, no to tutaj powinno się wcisnąć. O, teraz działa. Klima. Tutaj tryby jazdy będą. Gdzieś one są. Asystenci, też trochę ich tutaj jest. Auto samo parkuje. Profile jazdy. Komfort, Sport, Cupra, Individual, Offroad. To jest, proszę Państwa, ciekawe offroad, no ale jakiś taki lekki terenik może chyba tutaj dałoby się wybrać, ale szkoda. Ja dla tego samochodu widzę zupełnie inne zastosowanie. <laughs> Później zobaczycie. Nawiewy są normalne, analogowe. Tutaj ładowarka indukcyjna, dwa porty USB-C, wichajsterek, nie mamy tutaj gałęcjusza czy tam lewara, wichajsterek, autohold elektryczny, ręczny, no i tutaj uchwyty na kubki, podłokietnik typowo dla wagów w dwóch płaszczyznach regulowany, w miarę miękki, skórzany. I tutaj jeszcze kolejny schowek. W Cuprach zawsze mi się podoba ta fakturka, proszę bardzo. Jest ona taka, kurczę, taki jakby, taki trochę karbon jakby. No i chyba miał być taki efekt, że miało to przypominać karbon. No i tutaj schowek miękko opada. Jest wyściułany, cały jest mięciutki. Taki jakby, wiecie, wyflokowany. Tutaj widzę miejsce na kluczyk, żeby się ładował, albo po prostu, żeby go sobie wsadzić. No dobra, gasimy, zajrzyjmy pod maskę, bo to jest tutaj wiśnia na torcie. Typowo jak w wagu, typowo jak w wagu. O kurcze, pieczone, ale maska, muszę przyznać, jest dość ciężka i nie mamy tutaj amortyzatorka. No to tak średnio, ale wiecie, nie tym amortyzatorkiem człowiek jedzie. 2.0 TSI. W serii mamy tutaj 310 koni mechanicznych. Jeśli chodzi o moment obrotowy, 400 Nm, ale <laughs> też po wagowemu, wiecie, to jest taki całkiem indywidualny wag, ale wiele rzeczy tutaj jest wagowe, takie jak na przykład bonusik. Po lifcie mamy bodajże 333 konie mechaniczne, ale w zasadzie to czy mamy Cuprę 310-konną czy 330-konną, będą one realnie miały moc podobną. Skrzynia biegów 7-stopniowe DSG oraz mamy tutaj napęd na wszystkie koła Haldex. Jeśli chodzi o osiągi takiego fabrycznego Formentora, to pierwszą setkę powinien on osiągać w 4,9 sekundy. Patrzcie, poniżej 5 sekund, a prędkość maksymalna to 250 km na godzinę. Ten wóz nie jest seryjny, ale myślę, że nawet jakby była tutaj seria, to czas do setki będzie troszeczkę lepszy. Ogarnijcie to, mam tutaj ściągawkę w serii. Wypluł on 342 konie mechaniczne i 448 Nm.
Patrzcie do cholery, bez żadnej przeróbki. I teraz wejdziemy tutaj na modyfikację. Został tutaj dołożony intercooler Wagnera oraz downpipe. No to moc skoczyła na 370 koni mechanicznych oraz 467 Nm już jeszcze bez programu. No i zrobiono tutaj soft silnika. Softu skrzyni nie dało się niestety wgrać innego, bo nie dało się jej jeszcze odblokować w tym roczniku. Po programie silnika mamy tutaj 453 konie mechaniczne oraz 546 N. Może czas na pomiar do pierwszej setki, raceboxik. I tak to wygląda. Oczywiście mamy tutaj procedurę startową. Możemy przejść do próby autostradowej, ale przed tym soundcheck. Wydech jest tutaj oryginalny, jedynie zrobiony downpipe. No, wystarczy downpipe, by taki Formentor naprawdę się nadzierał. Są tutaj ostre pops and bangsy. Wrzucamy typ Cupra. No i dobra, nie wiem, z procedury startowej nie będziemy już ruszać. Właśnie, jeśli chodzi o sprint do setki. Czekajcie, zobaczę, czy wszystko tutaj na pewno działa. Działa. Jeśli chodzi o sprint do setki, byśmy byli tutaj w stanie zejść delikatnie poniżej 4 sekund, mi się wydaje, ale mamy tutaj problem z trakcją, proszę Państwa. Maszyna mieli na wszystkie koła, jak rusza. Naprawdę <laughs> widzę, mega ten start wygląda, jak próbowałem. Nie wiem, musiałbym jakąś nawierzchnię inną dorwać. Na tym parkingu, co był soundcheck, no to ruszyłem z procedury, ale no tam do setki bym się nie rozpędził. Znaczy bym się rozpędził, ale nie wyhamował. No i dobra, zużycie paliwa już wcześniej sobie wykasowałem. No i dzida. No nie. I tutaj nie będzie pomiaru. 100-200. Dobra. Zobaczymy, jak to z tym V-Maxem tutaj jest. Jest dość mocny boczny wiatr. No tam policja stała nawet. Ale to nic. Już to jest odcinek bez ograniczeń prędkości, proszę Państwa, no co? No i dobra, tutaj musimy odpuścić chwilę, bo jest pod górkę, ale ruch na prawym pasie. Jak na prawym pasie za dużo się dzieje, no to odpuszczamy. Bezpiecznie sobie lecimy.
O, tutaj lekki pops and bangs. <laughs> Zajedziemy. Ja bym tutaj zmierzył 100-200, ale boję się, że... Nie, ja wolę skorzystać z odcinka specjalnego i po prostu V-max tutaj zbadać. Może i 200-250. O kurczę, jest boczny wiatr, troszeczkę czuć, nawet widać po kierownicy. Dobra, i 12,53, 200, 250. To ciekawe, najpierw zrobiliśmy pomiar 200, 250, nie 100, 200. Było 259 km na godzinę. Proszę państwa, nie wspomniałem w ogóle, że tutaj jest ściągnięty kagańczyk, no. Taka ważna informacja, a Petrolhead zapomniał wspomnieć. Nie, no jest niestety trochę ruch, może w drugą stronę będzie luźniej, zobaczymy. Mi się wydaje, że już na zjeździe na Szwed, po zjechaniu na Szwed i zawrotce sprawdzimy 100-200, od razu wjeżdżając na autostradę. A tutaj nie, raczej chyba nic nie zrobimy. No, dam wam tutaj play, jak jeszcze może jakiś V-Maxik będzie lepszy. No dobra, 266 km na godzinę. Formentor w formie jest. Piękna forma. Ale on chce jeszcze więcej jechać, już 270 ponad było według prędkościomierza. Dobra, ja tutaj odpuszczę i lecę do zjazdu już spokojniej. Takie 180. Kurczę. Dobra. Prędkości obrotowe, bym zapomniał. To tak jest 140 km na godzinę. To mamy 2506 obrotów. 120. No to będzie 2161 i stóweczka. Szybko jedziemy i szybko sprawdzamy prędkości obrotowe. Poniżej 2000 to jest tak 1822. Zjeżdżamy, otwieramy okna. Soundcheck trzeba będzie zrobić. <laughs> Ja pierniczę. No, to ci dziad. I będzie kickdown. <laughs> Ale to takie siarczyste te strzały są. Oj, siarczyste. Mamy tutaj aktywne zawieszenie ze zmiennym stopniem Sztywności. Także no, prowadzenie spoko nawet. Ale mało się przechylamy bardzo jak na crossovera, to jest rewelacja. Ale troszeczkę na oponkach jakby się tak podślizgujemy delikatnie. No dzisiaj widzicie, aż tak super nie kleją opony, tak przynajmniej to odczuwam. Właśnie szczególnie jak startowaliśmy od zera do setki. Kurczę, a ta kamera co, wyłączyła się? No panie drogi, co to ma być? Zaraz będzie V-max. No to tutaj musi działać. Teraz 100-200 by się przydało sprawdzić, ale jest do cholery ruch. No zobaczymy, spróbujemy. Dobra, idź do. No, będzie 100-200. 10,51 i praktycznie równo było, ale z bocznym wiatrem. Tutaj właściwie mi wysyłał, że 10,4 tak powinien robić ten samochód. Ale wiecie, to już kwestia pogody, wiatru i tego typu czynników. 26,7 litra na 100 km średnie zużycie paliwa podczas próby autostradowej. No czas taki zbliżony do tego, jaki robiła ostatnio prezentowana TT RS Audica. Ale ona też była dziabnięta na 400 koni, no nie wiadomo, tak wyszło podczas testu po prostu. No, <laughs> o Jezu. Można zestrzelić i ktoś od razu zjeżdża. No dobra, zobaczmy, czy tu jeszcze się bujniemy troszkę szybciej. Teraz 12 sekund, 200-250. Dobra. 275 km na godzinę według GPS-u. Pięknie. A sprawdziłem sobie tutaj temperatury silnika i skrzyni biegów. Wszystko jest w normie. Coś ta kamera dzisiaj do cholery się rozłącza. No proszę bardzo. I cholera nie chce nagrywać skubana. Ja tutaj luźno tak sobie lecę prędkością patrolową, no ponieważ jest ruch. Takie dwie paczki. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy bujniemy się jeszcze szybciej. 275 km na godzinę według GPS-u było realne.
Nie, no i dobra, proszę Państwa. Nie, ciężko tutaj nawet prędkość patrolową utrzymać. Dobra, myślę, że w tym odcinku to by było na tyle i tak pięknie sobie Formentor poradził. Wszystkie pomiary są wykonane, <laughs> ale on tutaj strzela. Dobra, tryb komfort sobie wrzuciłem. Cóż, mam nadzieję, że ten samochód i ta próba autostradowa, ten cały film wam się niesamowicie podobały. Kurczę, Formentorek jest w formie, szczególnie taki. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajta się.